No heja, cześć, witajcie. Dzisiaj zagramy sobie księciem Adolfem von Schwab. Normalnie poszedłbym w drogę zarządzania i pierwsze sto pięćdziesiąt lat gry tylko się podbudowywał, ale nie dzisiaj. Tym razem spróbujemy być bardzo agresywni, a co z tego wyjdzie, zobaczymy. Pierwsze, co nas interesuje, to natychmiastowe rozpoczęcie niemieckiego programu genetycznego. Udało się zdobyć haka na cesarzu, co oznacza, że mogę zażądać miejsce marszałka, który da mi dwadzieścia procent więcej żołnierzy, sporo mniejszy koszt armii i więcej jeszcze punkciorów w stylu życia, co się bardzo przyda. W Polsce jak zwykle wybuchła wielka wojna domowa, żeby mogli bić się sami ze sobą o byle co i jest to idealna sytuacja, żeby ich zaatakować i zabrać im Zieloną Górę. Na szczęście jakość wojska niemieckiego jest znacznie lepsza niż ta polskiego, więc pomimo ich ilości jestem w stanie z łatwością ich pokonać. Nawet w lesie się nie ukryjecie, frajerzy. Pięknie. Ty, w ogóle oni się stali prawosławni. Bolesław drugi to bardzo szybko zmarł. Nie miał szczęścia. Czy to ten moment, w którym ponownie atakujemy Polskę? No jasne, że tak. Jako że wplątali się w wojnę z Rusią, która teoretycznie nie powinna dotyczyć ich w ogóle i stracili niemalże połowę armii, jest to sytuacja wręcz idealna. Pokonanie ich ponownie jest banalne z powodu tego, że Adolf jest zwyczajnie niszczycielem totalnym. Ty, ktoś w ogóle na mnie zagłosował na cesarza. Dokładnie to cała jedna osoba, król Czech. Ciekawe czemu, bo w sumie to mnie nie lubi. W ogóle krucjata o Chanat Mołdawii? Serio? Trochę sobie Adolf już pożył, ale czas teraz na najważniejsze podboje. Zaczynając od roszczenia na Luticję, po to, żeby przypadkowo Wieleci nie mogli do tego dołączyć. Wezwę od razu do tego również księcia Bawarii. Zaatakują mnie tutaj. I co najlepsze, przegrają nawet bez mojego sojusznika. Co za patałachy. Ale z nim jest to już naprawdę masakra. I zwyciężyliśmy. Następnie zaatakujemy Księstwo Pomorza. Nie można pozwolić tutaj się panoszyć tym poganom. O, stałem się elektorem najwyraźniej. Uuu, mogę głosować na samego siebie. Uuu, co to jest? Coś, co by było genialne, gdybym tylko był chyba Słowianinem? A tak to jest niemalże bezużyteczne. Szybkie zwycięstwo. Następnie zajmijmy Wieletię. Żadnego zatrzymywania się, musi być wojna błyskawiczna. To to w ogóle, ile to zajęło? osiem miesięcy, nawet jednego roku. Nie musiałem na to wykorzystywać. Stwórzmy sobie teraz Królestwo Pomorza z pięknym banerem na ścianie i tym czymś tam, co nie jest nawet w sumie jakieś specjalnie dobre. Podstawowe wydatki na dwór, chociaż w sumie zarabiam dużo, mogę wrzucić maksymalne, a bonusy z tego są naprawdę niezłe. Typ wojenny. Zajebiście, będziemy naprawdę potęgą militarną. I co to, jakieś tam Pomorze? Bardzo śmieszne.
No i tak właśnie powinno wyglądać państwo godne niemieckiego gigaczada, a nie jakieś sojowe Pomorze. Jak myślicie, w co pójdziemy? No oczywiście, że w wojsko. Wypowiedziałem też poczwórną wojnę tym czterem hrabiom, po to, żeby dobyć się do Gdańska. Z tego co widzę, cesarz chce, żebym edukował jej córkę. Okej, niech będzie. Pierwszy przeciwnik pokonany. O, zostaniemy marszałkiem. Drugie hrabstwo zdobyte. Teraz pora na sam Gdańsk. I ostatecznie świece również padają przed nami. Teraz chodźmy po same Prusy, żeby nie nazywać się Królestwem Prus właśnie bez nich. I rzeczywiście, zamiast sześciu tysięcy mamy siedem tysięcy sześćset żołnierzy teraz, jako marszałek. Polacy atakują Prusy? Żeby im zabrać prowincję? A, chyba im na to nie pozwolę. O, i papież nam kasę chce dać. Sponsorować będzie tutaj północną krucjatę. Hehe! Precz z poganami! I z Polakami też. <laughs> Zwyciężyliśmy z Prusami. Malutki buncik, którym muszę pozbyć się pozostałych tutaj pogan, którym próbowałem prawowicie odebrać należące mi się tereny, ale niestety nie zechcieli sięgnąć po rozum do głowy, więc ja będę w takim razie musiał sięgnąć po miecz, który zamiast tego rozumu właśnie się w ich głowach znajdzie. Tylko najpierw muszę ich dopaść, bo bardzo lubią uciekać. O panie, te bitwy to są istne masakry. Za dobra jest ta pruska armia, zbyt potężni są pruscy dowódcy. Oni nie mają żadnych szans. Wszystkie ich armie wyparowały. Nie zostało już nic. A ty to w ogóle katolem jesteś. Czemu im pomagasz? Bez mózgu. Natomiast ten tutaj, Słowianin, postanowił im nie pomóc, pomimo tego, że mnie nienawidzi. Jaki to ma sens? <laughs> Hehe, tyle sobie powalczyliście. Po co wam to było? Chyba tylko po to, żeby przyspieszyć mi pracę. I tak oto weszliśmy w posiadanie Berlina, niestety jeszcze nie ulepszonego, ale już bardzo niedługo. Paskudna dziura w centrum mojego państwa sprzątnięta. Niestety, oddając parę prowincji tutaj na peryferiach, a zdobywając te, tymczasowo obniżyłem sobie dochody o prawie połowę, no i żołnierzy o dwa tysiące. Z powodu tego, że te prowincje mają zero kontroli, ale na szczęście jesteśmy zbudowani praktycznie pod y, zwiększanie kontroli, więc nie będzie z tym dużego problemu. No i niestety zakończyło się życie króla Adolfa, ale wstępuje na tron król Hans. Hans von Schwab z Prus. Proszę, niech twoja żona wspiera tutaj. Błagam, czy ty serio nie możesz być trochę lepszy w zarządzaniu? Ile masz wojskowości? osiemnaście. Dobra, oddam to jedno hrabstwo. Będzie mnie to bolało, ale, ale tak trzeba. Natomiast tutaj bierzesz Autorytet. I budujemy cię również wojskowo, bo każdy król Prus musi być niezwyciężony. Lule chce napisać książkę o jedzeniu mięsa z człowieka. Czy to jest dobry pomysł, żeby ją sponsorować? No jasne, że tak. I oto mamy ją stworzoną. Tytuł jej brzmi Saksońskie przysmaki kulinarne. Miejmy nadzieję, że ktoś się kiedyś nie pomyli i przypadkiem tego nie zje, naprawdę. Nareszcie, po chyba piętnastu latach udało mi się stworzyć roszczenia na księstwo Śląska i mogę zaatakować Polskę i odebrać im właśnie dużą część Śląska, tak. Te ziemie w sumie w tej historii nigdy nie były niemieckie, ale zaraz będą. Tym bardziej, że posiadamy już całkiem sporą armię dziewięć i pół tysiąca, a oni mają jedynie siedem tysięcy, co i tak jest całkiem sporo, ale no nie mają szans. Nadszedł czas na bitwę, głupole podzielili armię na pół, co oznacza, że zostaną zmasakrowani, a wręcz jeszcze głupiej postanowili od razu mnie zaatakować w momencie, gdy z ich pierwszej armii zostało jakichś trzech żołnierzy, co oznacza podwójną porażkę tuż pod rząd. O, jakieś nowe śmieci zdobyłem, ale nic przydatnego. Chociaż ta siekiera jest dwa razy lepsza od mojego miecza. No to co, przychodzicie już e, znowu, by ponownie oberwać? Nawet się nie muszę starać chyba, skoro sami przybywają prosto pod moje armię. U, Sycylia jest, królestwo. Natomiast jakimś cudem Święte Cesarstwo Rzymskie dalej kontroluje Włochy, co jest dosyć dziwne, bo one bardzo lubią odchodzić. A tym razem już mam szansę tego nie wygrać. Ale wystarczy odzyskać suplaje, połączyć armię, wykorzystać głupotę przeciwnika i wykonać kolejną masakrę. O, tym razem te bitwy nie były aż takie super niszczące dla nich, bo tracili jedynie dwa razy więcej żołnierzy niż ja. No, tym razem już nie muszę z wami walczyć, gdyż Śląsk jest teraz mój. Bez jednej prowincji tutaj, a to głównie dlatego, że to już jest inne księstwo. Więc to jest śmieszne, że zyskałem Opole, pomimo tego, że jest tym drugim księstwem Śląska. I mam teraz sporo polskich wasali, ale mogę ich totalnie olać i nadać Niemca <laughs> na tronie Śląska. I tak, proszę. Oto zbliżamy się powolutku do granic takich, jakie powinny być. O! Myślałem, że będzie wojna, ale cesarz zgodził się od razu obniżyć prawo koronne w cesarstwie, dzięki czemu będę mógł atakować moich sąsiadów. Tak! Nie ma takiego zabraniania mi ekspansji. Prusy muszą ciągle rosnąć. Pora zdobyć resztę polskiego Śląska, później zostaną jeszcze chyba, no jedna prowincja czeskiego Śląska. No, teraz ich armie są o połowę mniejsze od moich. Gdzie wyleziecie? W góry? Myślicie, że to was uratuje? W ogóle, serio? Ja miałem trzydzieści wcześniej advantage'a. Co się stało z moim władcą? Czemu stał się teraz takim gównem? I mean, dalej jest lepszy niż dowódca przeciwnika, ale powinien być dużo lepszy. O, udało się porwać syna króla i dzięki temu możemy zakończyć tą wojnę.
Teraz nasz wasal ze Śląska posiada praktycznie cały Śląsk. No i tak, zaatakujmy też Czechy, żeby odebrać im tą Nysę. Oni są akurat sporo silniejsi od Polski, ale dalej powinni być słabsi ode mnie i nie mają żadnych sojuszników. Pomimo tego, że ich władca ma sześćdziesiąt trzy lata, co oznacza, że miał wystarczająco dużo czasu, żeby sobie takowych sprawić. Od razu mnie zaatakuje. Czy to dobry pomysł dla niego? Niestety tak. O, ja nie mogę. Dobra, odzyskajmy trochę wojska. Wrac- i wracamy, zemścimy się na tych frajerach. No! I kiedy? Teraz jesteście tacy mocni? dwadzieścia osiem advantage'a. W ogóle nie użyłem nawet mojego władcy do tej bitwy, co było dosyć głupie. Ale oni tak samo będą ciągle wracali. O, i trafił się Hans. Geniusz, fajnie. Trochę to zajęło, żeby zabrać jedną prowincję. O, moje ulubione, Święte Cesarstwo Rzymskie już postanowiło sobie w Afryce kolonię zrobić. Wait, już mi się skończył trus z królem Czech? Że co? No i nie chcą mi zrobić tego claima na księstwo Wielkopolski. No nie. No i jeszcze teraz Węgry się zmieniły w prawosławie. Co to prawosławie takie popularne? A, polska kultura jeszcze nie może ulepszyć zamków. Haha, ale frajerzy. I tak oto tworzymy sobie kulturę wschodnio-niemiecką po to, żeby właśnie zająć te tutaj kultury Niemcami z łatwością. I robimy Kulturkampf. Było sobie tutaj jakiś tam Połabian sporo, to teraz będą Niemcy. Innowacji mamy jedną wysokośredniowieczną, czternaście wczesnych, czyli chyba ze wszystkich kultur niemieckich jesteśmy teraz najbardziej zaawansowani. No tak lekko, ale jednak. No i przy okazji nie muszę tolerować tego gałgana, który tutaj niszczy saksońską kulturę piękną. No właśnie, papież mi zapłacił i teraz niestety sporą część tej kasy muszę mu oddać. Ale za to po obu tych transakcjach zyskałem troszeczkę pobożności i troszeczkę kasy, więc jestem w obu tych rzeczach na plus. Nie no, znowu chłopi. O, jeszcze pobożność za darmo. Oj, połabianie, połabianie. Widzę, że będę musiał ten Kulturkampf troszeczkę przyspieszyć. I nie tylko dlatego, że puściłem znowu pięć speeda, ale również dlatego, że trzeba poskromić część tych paskudnych chłopów. Holy shit, są książki, które dają trzydzieści procent lifestyle experience na jedną książkę. Myślałem, że chyba dwadzieścia procent to było max, ale najwyraźniej nie. O, teraz chcą mnie jako zarządcę. W sumie to mój władca jest nawet lepszy w zarządzaniu, chociaż to raczej przez żonę, a nie przez jego samego. Szkoda jednak, że wolałbym być marszałkiem, żeby mieć większe armię i to sporo, ale co tam. Chłopi! Na moim dworze! No chyba nie! Klikamy sobie trzecią tradycję. A teraz będę z mistrzem szpiegów? Co to za pomysł w ogóle? Ło! Udało nam się zrobić włócznię Konrada zajebistą. Niech będzie, że włócznia Konrada. O, kruca bomba, ale ona jest potężna. Dobra, już zrobię ten Kurde, claim na Poznań, bo nigdy nie zrobisz roszczeń na księstwo. Ale tak naprawdę pójdzie jedynie na sojusze. Z Bizancjum na przykład. I co teraz dalej chcecie się buntować? <laughs> Na pewno, na pewno macie jakiekolwiek szanse, jak mi Bizancjum przyjdzie pomóc. Vastly inferior. W tym momencie nawet są słabsi. Jacy ci wasale to są imbecyle czasem. On nawet nie jest w stanie tędy przejść bez narażania się na atak. Nie są w stanie połączyć tych armii. Zasaultujmy ten forcik, bo to w sumie chyba dalej plemię nieulepszone. Mogę to podbić, mogę ich od razu zaatakować. Ta, robimy sobie po kolei roszczenia na wszystkie hrabstwa, nawet jeżeli nie będę ich mógł wypowiedzieć naraz. No! Spalimy wasz baner i się poddają. Ha, nawet nie muszę mieć sto procent warscora. Widzę, że nasza kultura powoduje, że oni się będą łatwiej poddawali. To Pepega jest. O, Polak! I to jeszcze prawosławny. Rządzący terenami pode mną. Bardzo śmieszne. Nie no, co jakiś, jakiś kurde żałosny żart. Już, już kobieta na tronie lepsza. Ważne, że niemiecka i katolicka. Te Prusy mnie też ciągle wkurzają i mam pewien pomysł. O, nareszcie Polacy nauczyli się ulepszać zamki. To co tam, które roszczonko wypowiemy sobie teraz i ile następnych lat będę musiał podbijać tą głupią Polskę? Tym razem zaczniemy od sprytnego ataku błyskawicznego na ich stolicę. To jest takie łatwe. Zamiast zrobić coś mądrego, chociaż w sumie nie wiem, co oni mieliby zrobić, żeby tego nie przegrać. Znowu papaju, dawaj kasę. Tobie jest niepotrzebna, co tam jakieś krucjaty. Tutaj się dzieją prawdziwe krucjaty przeciwko Polsce. No, a z księstwem misji, Miśni to poszło od razu. Co się odwlecze, to nie uciecze. Już tyle czasu patrzyłem na to. O nie, znowu Cwel wrzucił wyższe prawa. W ogóle ja też to powinienem zrobić. Ale cesarzowi to na to nie pozwolę. Dołączamy do frakcji Liberty. sto pięćdziesiąt pięć procent. I zaraz mu pokażemy, co o tym myślę. No, trzysta trzydzieści procent. Żądamy obniżenia poziomu korony. Ha! Tamten się od razu zgodził. Na stu pięćdziesięciu procentach, ten na trzystu procentach się nie chce zgodzić. No to co? Wojna domowa. Niech zwycięży ten, kto nie jest głupim, brodatym frajerem. A jednak stworzyli je chyba przed sekundą i teraz mogę je sklejmować. Ech, dobra, nareszcie rozumiem, jak to działa. No, mamy stolicę cesarza. Jego armii ni widu, ni słychu, ale zaraz zacznę tutaj się zagładzać. No i książę Hans jest już dorosły, niestety nie trafiła mu się najlepsza cecha edukacji, ale close enough. Dziedziczone cechy i teraz szukamy Amazonian. No właśnie. Szansa średnia na dzieci mi wystarczy. Nie ma to jak niemiecki program eugeniczny. Ha ha ha! Tyle was było.
Nie zabronicie mi podbić Miśni, ale mi się też trus skończył z Polską, więc najpierw porobimy was. O, razem z Wieluniem już, to już tylko mi Kujawy i Dobrzyń zostaną dla ładnych granic. Te, a Polacy znowu podbijają jakieś bezużyteczne plemiona. Ha! Najpierw prowadziłem wojnę domową przeciwko tobie, a teraz dajesz mi pozycję mistrza szpiegów. Ostatnia bitwa z Polaczkami i tyle było Wielkopolski w ich rękach. A, fajnie, mam baner jakiejś randomowej dynastii, ale dobra, zwiększa mi court grandeur, więc jest super. I tak, teraz będziemy bili Miśnie. Do boju, mój gigantyczny, bardzo tłusty władco! Pokonaj wojska Miśni! Oh yeah! To było łatwiejsze niż przypuszczałem. Zabierzmy się za Kujawy. Pora, żeby król Hans się wykazał. No i nadszedł czas też na Dobrzyń. O! Haha! Zostaliśmy wybrani cesarzem. Chociaż nie wiem, czy to dobrze, bo być może stracę wszystkich moich wasali. Chyba że uda się mojego syna jako następcę wybrać. Tylko zależy którego, bo mam, mam nadzieję, że nie tego. Jakiś nie, nie, nie wyszedł mi ten eksperyment. Uuu, ale dużo artefaktów. One są chyba i tak przyklejone do cesarskiego tronu, więc jeżeli by się nie udało cesarstwa utrzymać, no to nie będę ich miał. Ło, ho, ho. Ale mnóstwo tych rzeczy tu jest. O dobra, to akurat jest moje i było też genialne. Ale tak dużo bonusów. Szkoda tylko, że ja... nie stać mnie na to. Na cesarski tron. Jakim cudem królewski tron był i lepszy, i tańszy. Dobra, głosujemy na mojego syna, nawet jeżeli ma jeden rok. Na wszelki wypadek, jakbym miał umrzeć. A nie mam drugiego i też jest gównem. Nie no, super. Dzięki, gro. <laughs> Więc jakie tam święte cesarstwo rzymskie? Od teraz będę kontrolował je już na zawsze. <laughs> No i tak oto w roku tysiąc sto dziewięćdziesiątym pierwszym mamy cesarstwo niemieckie i ogólnie nie mam zielonego pojęcia, jak tu się zmienia sukcesję z elekcji na cokolwiek innego. Ale jeżeli chcecie zobaczyć kontynuację tej zabawnej rozgrywki, no to oczywiście możecie dawać łapki w górę, napisać to w komentarzach i cześć!